Milion zabitych lub trwale okaleczonych to wstrząsająca liczba, którą Kreml oficjalnie nazywa zachodnią propagandą. Ale spójrzmy na mapę, bo to ona opowiada prawdziwą historię. Sztab Generalny Rosji w wewnętrznych raportach twierdzi ponad milion zabitych lub okaleczonych. Zachodnie szacunki są niższe, ale niezależne nekrologii i rejestry z regionów mówią jedno. Buriacja, Tuwa, Jakucja, Irkuck. To regiony najbiedniejsze, najdalej od Moskwy. Dlaczego? Wysokie wskaźniki mobilizacji per capita, bieda, brak perspektyw to idealne łowisko dla poboru. Mobilizacja działa poprzez ekonomiczny przymus, lokalne komitety poborowe i wysyłanie oddziałów na najcięższe natarcia, tak zwane maszynki do mięsa. Matki zaczynają protestować. Żałoba przeradza się w aktywizm, a tego reżim bardzo się obawia. Otwarte powstanie jest mało prawdopodobne, ale systemowe pęknięcia, brak funduszy, dezorganizacja, korupcja mogą doprowadzić do cichego załamania. Plan Kremla, represje, propaganda, premie pieniężne działają chwilowo, ale budżet wojenny jest ograniczony. W skrócie, milion to nie abstrakcja. To peryferia kraju, które płacą najwyższą cenę. To cichy kryzys, który podważa fundamenty reżimu od środka, daleko od kamer i wielkiej polityki. To brutalna mapa strat Rosji.